Dzień dobry wieczór, ja nazywam się Matt Olech, to jest mój drugi kanał i dzisiaj jest odpowiedź na pytanie, już nie pamiętam kogo, przepraszam, naprawdę zabijesz mnie, ale wiele osób o tym pytało, czyli w jaki sposób znaleźć sobie pasję w życiu. Z mojego badania wynika, że osiemdziesiąt jeden procent moich widzów ma już swoją pasję w życiu, więc prawdopodobnie zalicza się do tej, do tej drugiej grupy ludzi, którzy chcieliby dowiedzieć się, jaką w życiu mają pasję. To jest bardzo prosty przepis, ja ten przepis mam, naprawdę, to nie jest nic skomplikowanego i za chwilę się z tym przepisem podzielę. Bardzo często jest tak, że my się zastanawiamy, jaka jest pasja w moim życiu. Jak myślicie, dlaczego ja w ogóle zacząłem nagrywać na YouTubie? Dlaczego w ogóle włączyłem kamerę? Kto ciekawe, kto by znał odpowiedź. Napiszcie o tym w komentarzu. W tym dokładnym momencie zatrzymajcie film i napiszcie komentarz. I za chwilę zobaczycie, czy dowiedzieliście się, dlaczego ja to zacząłem. Także w tym momencie film e, stop i, i wracacie za chwilę. Miałeś, mialo, miałeś to zrobić, halo. Dobra, zakładam, że już zrobiłeś to lub zrobiłaś i napisałaś w komentarzu, dlaczego ja to chciałem zrobić. I teraz, yy, dlaczego ja to zrobiłem? Otóż to było moje widzimisię. Po prostu <laughs> pomyślałem sobie, yy, jolo, spróbuję. I tu jest ten przepis. Doświadczaj życia. To nie jest tak, że my nagle nas oświetla coś, nie? Zobacz, dlaczego w szkole jest tyle ciekawych przedmiotów? Dlaczego jest język polski? Dlaczego jest historia? Dlaczego jest biologia? Nie tylko po to, żeby znaleźć, wiedzieć przede wszystkim, co się mniej więcej dzieje, ale również jest to, że już w szkole odkrywasz, no historia to mnie tak za bardzo nie interesuje. Chemia, wzory, współczynniki. Będę Marią Skłodowską-Curie, sobie myślisz. Dlatego, że w szkole tego doświadczyłeś. I szkoła z natury daje ci już taki podstawowy mniej więcej wachlarz. To nie jest, że, że ty jesteś dobry z polskiego, a jesteś zła na przykład w chemii. To jest całkowicie normalne, ale doświadczasz. I teraz sobie wyobraź, znajomy do ciebie dzwoni, mówi: siema, słuchaj, poszlibyśmy na kręgle. Nie, nie, ja to nie lubię kręgli. Ale ty byłaś, czujesz, że to w ogóle twoje? Nie, bo ja to chciałabym zobaczyć nowy serial tego, no wiesz. I ej, halo, zaraz, stop, stop, stop. Jeżeli jest coś w twoim życiu, czego ty nie próbowałaś lub nie próbowałeś, to dlaczego tego nie spróbujesz? A co, jeżeli się okaże, że ta rzecz, którą ktoś ci zaproponował, to jest dokładnie to, co chcesz robić w życiu? Babcia cię zaprasza na szydełkowanie, a ty jest babci w ogóle, ty gdzie szydełkowanie? Się nagle okaże, że szydełkowanie będzie twoją idealną rzeczą w życiu. Dlaczego nie doświadczasz? Halo, ludzie tak rzadko chcą doświadczyć czegokolwiek. Jak ja zapraszam osobę, która w ogóle nie miała styczności z kamerą, słuchaj, masz ciekawy mózg, fajnie się z tobą rozmawia, super na ten temat, nagrajmy na ten odcinek. Nie, nie, bo ja to tam, nie, nie. Próbowałaś? Próbowałeś? Nie, nie, ja bo to nie chcę.
Ja nie mam odpowiedzi na to pytanie, ale naprawdę doświadczaj w życiu. Jeśli ktoś ci coś próbuje, kuźwa, doświadczaj. Jeżeli naprawdę nie masz pomysłu, naprawdę nie chce ci się doświadczać, nikt ci nie proponuje wyjścia na kręgle albo zbudowania bomby chemicznej, żeby kogoś tam, <laughs> nieważne. W każdym razie zapisz się do wolontariatu. Tam za darmo doświadczysz różnych rzeczy. Zorganizujesz koncert charytatywny, zrobisz coś dla drugiego człowieka, pójdziesz do gdziekolwiek. Różne rzeczy możesz robić w wolontariacie za darmo i doświadczać i znaleźć to, co tak naprawdę w życiu cię pasjonuje. Więc ja ci tego życzę. Pamiętaj, żeby napisać do mnie na fanpage'u wiadomość. Na dole znajduje się link do fanpage'a. Kliknij w niego i napisz do mnie wiadomość jakąkolwiek, bo wtedy możesz się zapisać na subskrypcję kanału poprzez wiadomość na Facebooku. Ja wtedy, jak wyjdzie od razu nowy film, wysyłam ci powiadomienie i żaden Facebook nie pokaże ci mojego odcinka. YouTube może ci skasować suba, ale ty dokładnie będziesz wiedział, wiedziała, że na moim jednym lub drugim kanale pojawił się nowy film. Tutaj wyświetla się proponowany odcinek przez YouTube'a. Ja ci serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.